I teraz ćwiczenia rozciągające. Z pozycji na kolanach, lewa noga na zewnątrz, kolano stopa do lewej strony. Pilnujcie, żeby Wam kolano nie uciekało do przodu. Starajcie się je wypychać do tyłu. Rozciągamy wewnętrzną część uda. Możecie też czuć okolice biodra i pośladka. Jeśli czujecie rozciąganie, trzymamy. Jeśli ktoś ma bardziej rozciągnięte mięśnie, przesuwamy stopę na zewnątrz bardziej i ruch z bioder. Wtedy będziecie czuć, że bardziej rozciągacie, ale bez wypychania bioder do tyłu. Sylwetka musi być w tym samym ustawieniu. Pokażę Wam to z boku. To jest często występujący błąd. Ludzie myślą, że tak jest dobrze. Nie zwiększamy rozciągania, jeżeli wypychamy biodra do tyłu i przechylamy się do przodu. Dopóki sylwetka jest wyprostowana, to nic się tu nie zmienia. To oznacza, że mięśnie są gotowe na głębsze rozciąganie. Trzymamy. Wdech. I powoli wydech. Wdech i wydech. I jeszcze trzy powtórzenia. Wdech i wydech. Ostatni raz. Zmieniamy nogę. Znowu pilnujemy tego kolana. Jeśli ucieka, mięśnie są słabo rozciągnięte, wtedy przestawiamy stopę do linii z kolanem, żeby nie była taka sytuacja. Jeśli ktoś ma mocniej rozciągnięte, bardziej na zewnątrz, kolano do tyłu albo znowu z tym ruchem do boku. I trzymamy. Pośladek, szczególnie z lewej, mocno napięty. Wdech i wydech. Jeszcze trzy. Wdech i wydech. Ostatni raz. Świetnie. Teraz będziemy rozciągać przednie mięśnie, ud i w zgięciu biodrowym. Czyli kładziemy się na brzuchu.
Znowu pośladki mocno ściągnięte. Staramy się dopychać biodra do podłogi. Unosimy lewą stopę, staramy się dociągać do siebie, do pośladka. Jeśli stopa jest blisko, na tyle, żeby złapać za piętę lub stopę, próbujemy dociągnąć bliżej, ale bez unoszenia bioder, bo wtedy już wyginacie kręgosłup, obciążacie odcinek lędźwiowy i nie pogłębiacie rozciągania. Czyli nie ciągniemy pięty, jeśli czujecie, że to zgięcie w stawie biodrowym jest uniesione. Kiedy tu jest odstęp, to znaczy, że nie rozciągamy już tych mięśni. Staramy się biodra do podłogi i trzymamy. Powolne oddechy, wdech i wydech. 5, 4, 3, 2, 1. Teraz prawa noga. Może być sama stopa do góry, pracują tylko mięśnie nóg, albo jeśli już na tyle mięśnie są rozciągnięte, możemy ciągnąć stopę do siebie. Trzymamy. 5, 4, 3, 2, 1. Rozluźniamy. Położymy się teraz na plecach. Lewa stopa na podłodze, prawe kolano blisko klatki piersiowej i przy wydechu unosimy, żeby rozciągnąć pośladek, tylną część uda, jak również naszą łydkę. Wdech i wydech. Jeśli ktoś czuje, że tętno jest jeszcze wysokie, to wykonuje to ćwiczenie w pozycji siedzącej. Można sobie przytrzymać tą nogę. Tętno nie wyższe niż 120, żeby leżeć w pozycji na płasko. 5, 4, 3, 2, 1. Nie próbujcie za bardzo forsować tego rozciągania, żeby Wam się ta noga nie trzęsła, żeby mięśnie nie zaczęły drgać, bo to znaczy, że za mocno próbujecie rozciągnąć. Wdech, noga ugięta, wydech, unosimy do góry. Ona nie musi być wyprostowana. Jak czujecie rozciąganie tylnej nogi, to będzie nawet ze zgiętą, jeśli moje mięśnie są słabo rozciągnięte.
I jeszcze 3, 2 i 1. I teraz pośladek lewa strona, czyli lewa noga powyżej prawego kolana. Wypychamy lewe na zewnątrz lub dociągamy prawe do siebie, żeby poczuć głębsze rozciąganie lewej strony. Trzymamy. 5, 4, 3, 2, 1. Zmiana nogi. To samo. Prawe kolano na zewnątrz, głębsze rozciąganie, przyciągamy lewe do siebie. Czujemy rozciąganie. Prawy pośladek, okolica biodra. Górna część ciała rozluźniona. 5, 4, 3, 2, 1. Świetnie. Krzyżujemy nogi do pozycji siedzącej i powoli wstajemy. Dziękuję Wam za dzisiaj. Jeśli Wam się podobało, proszę kciuki do góry. Wysyłajcie linki znajomym i wszyscy razem ćwiczymy. Przygotowujemy się do lata.